Rada Miejska w Sandomierzu przyjęła harmonogram odbioru tekstyliów. Zgodnie z przyjętym rozwiązaniem tekstylia i zużyte ubrania będą odbierane co najmniej raz w miesiącu w budynkach wielorodzinnych oraz raz na kwartał w domach jednorodzinnych. Za odbiór tej frakcji odpadów odpowiada Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej i Mieszkaniowej. Zmiany wprowadzane w ostatnich miesiącach przez samorządy są konieczne i wynikają z tego, że wedle ustawy od pierwszego stycznia tekstylia nie mogą być dodawane do odpadów zmieszanych. W związku z tym Rada Miejska musiała podjąć stosowną uchwałę.
Ta uchwała reguluje odbiory odpadów tej nowej frakcji, jaką są tekstylia, i wprowadza obowiązek odbioru przez przedsiębiorstwo co najmniej raz w miesiącu z pojemników, które są ustawione w altanach. Natomiast od domów jednorodzinnych będziemy odbierać te odpady raz na kwartał, łącznie z gabarytami.
No niestety ustawodawca obarczył nas kolejnym zadaniem, mianowicie do z frakcji zmieszanej wyłączone zostały ubrania i tekstylia. W związku z powyższym, że szykujemy się już do nowego przetargu na, na odpady komunalne, musieliśmy te tekstylia wyłączyć. Niestety umowę na pojemniki pecekowskie P C K nam wypowiedział. Oni zbierali gro tych, tych ubrań zużytych, zużytych tekstyliów. Dzisiaj już tego nie będą robić, więc co za tym idzie, zmieniamy regulamin utrzymywania czystości i porządku w gminach, zmieniamy uchwały śmieciowe.
W praktyce podjęcie uchwały nie rodzi dla mieszkańców wielkich zmian, bo w poprzednich miesiącach odbiór odpadów wyglądał podobnie. Uchwała jest jedynie formalnym uregulowaniem działań, które spółka realizuje od kilku miesięcy.
My już wcześniej w uzgodnieniu z panem burmistrzem rozstawiliśmy takie pojemniki w altanach. Te pojemniki to były sto dwadzieścia litrów. No oczywiście one się bardzo szybko napełniały i do tej pory normalnie odbieraliśmy. Generuje to dodatkowe koszty, ponieważ tą frakcję musimy odprowadzać na składowiska i zgodnie z najtańszą ofertą z firmy Mobruk, która przyjmuje od nas te odpady, to jest tysiąc złotych za tonę. Oczywiście są firmy, które drożej biorą za taką tonę, no plus koszty wyjazdu, plus koszty osobowe, to z pewnością generuje dodatkowe koszty dla przedsiębiorstwa. Zebraliśmy od stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku ponad dziesięć ton tej frakcji, samych odzieży.
Poza zmianami prawnymi duży wpływ na ilość oddawanych do utylizacji tekstyliów ma to, że Polski Czerwony Krzyż zrezygnował ze zbiórki używanej odzieży. Przez to niestety więcej ubrań trafia do śmietnika. Czy w związku z tym jest ryzyko, że mieszkańców czeka podwyżka za odbiór odpadów?
My staramy się optymalizować te koszty, nie chcemy obciążać mieszkańców dodatkowymi kosztami. Dodam tylko, że przedsiębiorstwo przez ostatnie trzy lata do procedur przetargowych nie podnosiło ceny ze swojej strony i robimy wszystko również, żeby po wejściu tej frakcji Ta cena z naszej strony nie została dla mieszkańców podniesiona. Nie wiemy natomiast, jakie będą uwarunkowania zewnętrzne, jaka będzie cena na przykład przyjmowania odpadów na składowiskach, ponieważ to będzie miało duży wpływ na ostateczną cenę za tonę odpadów.